Spacery z muzealnikami to jedna z wielu atrakcji, z jakich można było skorzystać podczas Nocy Muzeów w olsztyneckim Skansenie. To było niezapomniane wydarzenie pełne tajemnic i fascynujących historii.
Obchodzimy Międzynarodowy Dzień Muzeów, zwany również popularnie Dniem Muzealnika. I tak się złożyło, że akurat Noc Muzeów obchodzimy również w tym samym dniu. Tym bardziej cieszymy się, że tylu gości przybyło na dzisiejsze wydarzenie. Przygotowaliśmy sporo różnych atrakcji. Rozpoczęliśmy od prelekcji na temat kształtowania się regionów w dawnych Prusach Wschodnich.
Następnie odbyły się cztery równoległe tematyczne spacery z etnografami, historykami, z muzealnymi specjalistami do spraw budownictwa ludowego. Przewodnicy opowiedzieli między innymi o sekretach pracowni konserwatorskiej i magazynu studyjnego oraz o tym, jaką drogę przechodzi obiekt, zanim trafi na wystawę.
Do nas jak to trafia, no to to w stanie jest takim, zazwyczaj to są, to są piwniczne, to jest to w stanie takim zakurzonym. My tak naprawdę odkrywamy to, jak jesteśmy, mamy w pracowni. Wtedy są szereg zabiegów konserwatorskich, które jest to dorabianie jakichś tam elementów, jest to flekowanie, jest to podbarwianie, yy, utwardzanie, bo naszym, yy, naszym takim yy, najważniejszą rzeczą w konserwacji jest to, że ratujemy co się da.
Nie zabrakło również możliwości wysłuchania opowieści o wszystkich młynach oraz zwiedzenia wiatraka Holendra. Eksperci opowiadali o tym, jak wyglądała ciężka praca młynarza.
Ta siła wiatru nie służyła tylko do tego samego mielenia zboża na mąkę, ale też ułatwiała pracę dla młynarza. I tutaj mamy linę, która jest na sam dół, są worki podczepione. Kiedy młynarz chciał sobie kolejnego materiału sobie dostarczyć, opuszczał tutaj dźwignię, dotykała ciężarem kręcącego się tutaj wału, wału królewskiego i zostało zboże wniesione na górę. Zboże było wsypywane tutaj do tego kosza zasypowego. Taki kosz, jak był wypełniony, cały proces mielenia był powtarzany w zależności od materiału, czyli od zboża i też jakby konsystencji, jaką chcieliśmy uzyskać, ale od czterech do nawet siedmiu, ośmiu razy czynność była powtarzana, aż był uzyskany taki materiał, jaki trzeba. No, taka skrzynia, myślę, tej wielkości, przemielenie czasowe takiej skrzyni, myślę, że od trzech do pięciu godzin raz, tak? No to mamy raz i to jest powtarzane wielokrotnie, więc żeby tyle mąki uzyskać, no to to jest jednak bardzo dużo pracy.
Kolejny spacer uchylił rąbka tajemnicy chłopskiej higieny, medycyny i magii na dawnej wsi.
Powiemy sobie o jeszcze jednej osobie, która miała magiczne moce i to był owczarz. Owczarz pomagał przede wszystkim na złamania i zwichnięcia. Umiał sobie z tym radzić. E, natomiast owczarz był uważany za kogoś, kto ma już troszeczkę konszachty z tymi e, siłami nieczystymi. E, I uważano, że skoro on ma te konszachty diabeł, z diabłem, to wszystko, co diabeł zaczarował, no to ten owczarz może za jakoś tak poumawiać się, żeby to odeszło. E, więc owczarza się trochę bano, ale owczarz też e, pomagał na, na wszelkie zło.
Natomiast ostatni spacer pozwolił poznać dawną architekturę wiejską na Warmii i Mazurach.
Tutaj były kiedyś dawne terytoria litewskie, chałupy z terytoriów litewskich. Niestety parę lat po wojnie zostały zniszczone przez warunki pogodowe. Najprawdopodobniej chodzi tutaj o burzę. No i niestety to, co obecnie możemy zobaczyć, no to są to niewielkie ilości tego, co się zachowało. I obecnie staramy się o odbudowę, staramy się właśnie napisać odpowiedni projekt, tak żeby można było te konkretne tutaj budynki odbudować. I to, co możemy tutaj zobaczyć, obecnie staramy się odtworzyć poprzez aplikację A R. Poprzez taką y, aplikację wirtualną możemy zobaczyć to wszystko, skanując y, telefonem ten kod i po prostu zobaczyć wirtualnie, jak to niegdyś wyglądało.
Wycieczka po olsztyneckim skansenie w towarzystwie muzealnych ekspertów bardzo spodobała się uczestnikom Nocy Muzeów.
Ja już jestem po raz drugi na Nocy Muzeów w Skansenie i tym razem pierwszy raz zdecydowałam się na spacer z muzealnikiem i faktycznie to jest bardzo dobre rozwiązanie, bo wcześniej tak po prostu spacerowaliśmy sami, tu oglądaliśmy, a pan tak ciekawie opowiada, że, że dowiadujemy się nowych rzeczy. Także fantastyczna inicjatywa, bardzo, bardzo ciekawie zorganizowane, cały wachlarz propozycji, więc tak, mieszkamy blisko, ale zawsze brakuje czasu, żeby skansen odwiedzić, a to jest fantastyczna okazja, także ja jestem zachwycona.
Żeby zapytać o wrażenia.
Bardzo nam się podoba.
Co na pani robi wrażenie szczególnie?
Myślę, że to, że jest tak duża przestrzeń i tak dużo rzeczy do zobaczenia. Do zobaczenia.
Warto tu wracać.
Warto.
A twoje wrażenia ze skansenu?
No, bardzo fajnie.
Co ci się najbardziej podoba?
Yy, to, że jest tutaj przestrzeń, nie lubię wiatraki oglądać.
Wszystkie wiatraki, bo są mega fajne i możemy się dużo o nich dowiedzieć.
Chętnie tutaj wrócisz?
Tak, na pewno.
O, jest bardzo ciekawie. <laughs> Jesteśmy bardzo zadowoleni, chociaż tu już nie pierwszy raz jesteśmy, no ale na takim, że z, z, no, jak to powiedzieć, no tych moc muzeów to pierwszy raz, no i no z przewodnikiem również, tak? Tak
Panią szczególnie zainteresowało?
Nie, no ogólnie, ogólnie wszystko tutaj w tym, tych wiatrakach, jak to wyglądają i jakie one tu są, i jakie zadanie pełniły i jak to się wszystko odbywało. Dlatego z tych czterech ścieżek wybrali, wybraliśmy właśnie tutaj wiatraki. <laughs>
Ja bardzo lubię właśnie takie, nazwijmy to techniczne, różnego rodzaju rozwiązania, dlatego między innymi tą ścieżką wiatraków, ale również na pewno jeszcze skorzystamy z tej możliwości i będziemy uczestniczyć w tym koncercie, który jest dzisiaj też przygotowany.
Koncert kwintetu Żywioły pod tytułem Emocyja odbył się w stodole ze wsi Królikowo. Emocyja to połączenie słów emocja oraz cyja, co w gwarze kurpiowskiej oznacza akordeon. Podczas koncertu można było usłyszeć inspiracje zaczerpnięte między innymi z argentyńskiego tango, muzyki klezmerskiej oraz folkloru polskiego. Wspólnym mianownikiem wszystkich kompozycji były ukryte w dźwiękach emocje. Szczegółowe informacje na temat imprez w olsztyneckim Skansenie znajdują się na stronie internetowej muzeum olsztynek kropka p l.